...góry, moi kochani, w Gambii. No. Powiedział może... Klimatyzacja jeszcze, jeszcze nie jest do końca zdrowa. Zlikwidowali te góry w poszczególnych miejscach w i gdzie znowu była góra przed chwilą. Tworząc e, drogi. Ale jeszcze nie, jest nie gdzie widać te pagórki. Dla mnie to nie są góry. A tutaj to jest, to, to są te pagórki nazywane górami. I'm going to